Wczoraj ominąłem specjalnie wieczorną imprezę, żeby dzisiaj Być, że, imprezkę, żeby być w formie.
Imprezkę? Słabo, średnio czy mocno?
Mocno.
Mocno?
Mocno.
To będzie sztafeta hotel.
A pokaż, na co cię stać. Ale nie jeden raz.
Słuchaj,
słuchaj bez jaj.
Radio eska.
Zawodnicy biegu po Nowe Życie wspierają ideę transplantologii, chcą promować, przekazywać wieść o tym, że ta idea ma sens. Gdybyś się zgubiła, to tutaj masz kompas.
A, o, to o tym nie wiedziałam. No mam nadzieję, że znajdę metę.
Od organizatorów dostałem zgodę, żeby kałamagę tak bardzo mocno kopnąć.
Nie było takiej zgody.
Czy po śmierci ktoś będzie mógł skorzystać z twoich narządów?
Jak najbardziej mam przy sobie cały czas w portfelu taką kartę, także nie tu, bo mam nadzieję, że tu nie umrę.
To jakie jest nasze, Bartoszów, przesłanie?
Zawsze jedno i to samo, po prostu deklaracja woli naprawdę ratuje życie.
Jak pan ogląda narząd, który był przez chwilę martwy, a teraz znowu żywy i daje życie, to jest coś wspaniałego.
Nie ma co tego zabierać tam ze sobą. To wam do niczego nie będzie potrzebne. A ta e, dziewięćdziesiąt osób, które z nami dzisiaj startuje, jest e, dowodem na to, że możesz dać drugie życie.
Co gdyby nie możliwość przeszczepu?
No to by mnie tu nie było.
Nie byłoby cię na biegu.
Nie byłoby mnie na biegu, nie byłoby mnie w ogóle no, z wami, tak?
Mam wokół siebie też um, kilka osób, które są po przeszczepach i wiem, jaką drogę przeszli, jak bardzo walczyli i jak wszyscy dookoła baliśmy się po prostu o ich życie.
Muszę wam powiedzieć, że bardzo lubię spotykać ludzi, którzy biorą udział w tym wydarzeniu. Biegną przede wszystkim osoby po przeszczepach, ale także osoby znane, lekarze oraz młodzież. Wszyscy w tym samym celu – promować transplantologię. Wszyscy biegli z kijkami, a ty biegłaś o kulach.
Tak, ja szłam o kulach, bo jak powiem, że biegłam, to mój ortopeda mnie wyrzuci we wtorek, jak będę u niego na kontroli.
Bo ja naprawdę jestem wzruszona, że to się tak regularnie odbywa, no i z taką pompą, że jest nas tutaj tylu.
Słyszałam te kijki szurające za mną, poczułam oddech konkurencji na plecach. Nie wiem, kto to był, ale bardzo szybko szedł.
Zwycięzcą dwudziestego drugiego biegu po Nowe Życie jest...
Radio eska!
Jeżeli moje serce przestanie bić, a prędzej czy później przecież to się wydarzy, no to wszystkie moje narządy są po prostu dla świata. Jeżeli coś się uda z nich zrobić, to super.
Ceńmy życie i ceńmy zdrowie w każdej postaci.
Mój przekaz? Dbajmy o siebie, szanujmy swoje zdrowie i dzielmy się tym, co najlepsze.
A co jest najlepsze?
Najlepsze jest życie.
Bartosz Kańtoch, eska.